Witam serdecznie, Samotnik z tej strony, Samotnik, serdecznie was powitać. Dawno mnie nie było, nie? No była taka sytuacja, czekajcie, ja sobie weźmiemy tak. E, to już mamy. Yy, chwila. Nie wiem, czy to było tutaj, czy nie było tutaj. Nie, to nie było tutaj. A, no tak. Już jestem ślepy już. Mhm. Dobra, niech będzie. E, ruszamy z tym dalej. Jesteśmy już tutaj. Okej, zrobimy sobie to tutaj. To sobie zrobimy. Nie wiem, mam wrażenie... Ja uważam, że to fajnie sobie przypomnieć jakąś fajną starą grę i wrócić do pięknych klasyków, jakie są, nie? I to jest bardzo fajne moim zdaniem. I nie ukrywajmy prostej rzeczy, że wolę gry, nagrywać gry niż oglądać patologię lub, no, no przepraszam, no kłócenie się youtuberów, wspominanie o Stu, no to jednak to już jest kurwa dawno przereklamowane. A jednak wolę spędzać czas, obejrzeć sobie pięknego klasyczka i sobie powrócić do niego, bo już pięknych lat kilka upłynęło. Gra powstała w dwa tysiące drugim roku. Musiałem zacząć pudełko, na pudełku, bo już jestem spakowany, mam na nowe mieszkanie i troszkę będzie mi ciężko, ale stawiam, że dwa tysiące drugi rok, yy, ten Hot Pursuit, bo czwarty to już był Underground, dwójka, Underground jedynka był w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wrócę, to ja gadam, kurde, w dwa tysiące trzecim, nie w dwa tysiące dwudziestym trzecim, tylko dwa tysiące trzecim. Więc też ma swoje piękne lata. Underground jedynka. I ja powiem szczerze, ja sobie wolę powrócić do pięknych klasyków, jakie to były piękne klasyki, niż słuchać patologii, wyzywanie się nawzajem, obgadywanie, yy, oglądanie kogoś live'ów, potem wypominanie, potem mówienie i tak w kółko, w kółko. Ludzie się nakręcają, śmieją, nie, nawet nie wiedzą, z czego się śmieją, nie, nie rozumieją dużo rzeczy, które powodują do tego, że szczerze, mi się odech-, już mi się odechciało słuchać, oglądać Wardęgi. Wcześniej Wardęga potrafił mieć swój klimat, taki wiecie, no jednak No, w sensie takim, że on miał swój taki klimat, że on pomagał zwierzętom, że fajne gry pokazywał. A teraz to siedzi przed komputerem, robi live'a, wypomina na temat fejmu. Yy, mnie nie interesuje fame. Ja mam w dupie fame. Ja mam w dupie te clouda. Ja mam gdzieś. Ja mam, ja mam w głowie tylko stare gry, żeby wam pokazać. Jednocześnie nowe, żeby pokazać starszym ludziom, co się kiedyś grało. Nie jestem z tych osób, które powiedzą, no ale fame jest zajebisty. No nie, no patologia, patologia, nie, nie chcę oglądać patologii. Yy, nie wiem, co wy ludzie widzicie w tym. Yy, wyzywaniem się nawzajem, robienie kłótni, potem fame, potem ludzie się żalą, że oni nie dostali pieniędzy całkowicie za, za walkę. I ja uważam, że to jest nieopłacalne. To jest dla mnie, to jest dla mnie głupota. Ja sobie wolę obejrzeć kogoś, kto mi pomoże rozwiązać jakąś na przykład misję, albo na przykład zrobi mi jakieś wspomnienie, jak ja na przykład teraz robię, tak? Dużo osób chętnych powraca do klimatycznych gier. To nie jest tak, jak się wydaje, że gra stara i nikt to nie będzie grał. Nie. I upłynęło już pięknych parę lat, już jest dwa tysiące dwudziesty piąty, a gra już niedługo będzie miała dwadzieścia trzy lata. dwadzieścia trzy lata gra będzie miała. Czajcie? Pan Need for Speed będzie miał dwadzieścia trzy lata. I to nie jest tak, że ja mam wywalone w to, że gra stara, to ja w to nie będę grał. Nie, im starsza, tym lepsza. Bo do, dotrze do większości ludzi. Nie dotrze do tego, do większości ludzi. Ty patrzcie, nagram sobie, zaraz gra wyjdzie, o nagram, o będę najlepszy. Kiedy ludzie zaczęli grać w G T A Trilogy, ja już to skończyłem. Bo kupiłem dzień premiery, a tego nie nagrywałem. Dlaczego? Bo mi było głupio. A dlaczego mi było głupio? Bo oni to spierdolili. Przepraszam za wyrażenie, ale to jest moje zdanie. Oni to zepsuli. Ja mogę nagrać G T A Vice City, ale oryginalne Vice City. Oryginalny klimat. A nie taki jak trylogia, bo to jest gówno, a nie gra. Niektórym się to spodoba, bo jak grają na konsoli, no to spoko, oni nie widzą tego, ale osoby, które są przyzwyczajone do kompu-, do komputer, to oni będą szanowali tylko tą grę, która jest na starsza. Młodzież mówi, że nie, nie gra, bo jest to gówno. Ale nie, są, lecz Vice City nie jest gównem, bo ja w Vice City też mam dobre klimaty, dobre wspomnienia. Z Vice City dużo rzeczy spędziłem, dużo razy przeszedłem i, i, i chętnie wracam do tego klasyku. Chętnie.
I nie powiedziałbym, że to jest, wiecie, takie, jak to nazwałem, zostało przed chwilą. Jak to przy-, jak, ja to tylko tu, tu mówię, jak to młodzież mówi, tak? Yy, I ja po prostu chcę pokazać wam najlepszego Need for Speeda, jak i od czego to się wszystko zaczęło, jak na wasze pojęcie, bo, bo mam wrażenie takie, że niektóre Need for Speedy, które ja bym chciał nagrać, wam się nie spodobają, bo są brzydkie graficznie. <clears throat> Tylko, że tu nie chodzi o grafikę, tylko tu chodzi o rozgrywkę. Yy, I tak naprawdę dużo osób co chwilę jest. Wardęga, Fame. Yy, Boxdel, Fame. Konopki, kłopoty, problemy, awantury tam, yy, gadanie o kimś. To jest głupota. To jest dla mnie głupota, strata mojego cennego czasu, którego mógłbym wam tak naprawdę dla was jakoś spędzić wspólną grą, a nie gadanie pieprzonego fejmu, bo to jest, no, przepraszam, ale to jest dla mnie głupota. To jest dla mnie wielka głupota, żeby po prostu tak naprawdę grać w tego fej-, oglądać tego fejma, albo po prostu na nich stawiać. Bo fame was dyma, a jednocześnie pokazuje patologię i to jest przykre. To jest mega przykre, bo pomyślcie sobie, oglądacie Fame przez czterdzieści pięć minut i uświadamiacie sobie, że nic ciekawego się nie stało i potem siadacie przy komputerze i tak myślicie, że zmarnowaliście czterdzieści pięć minut swojego życia. Bo ani wam to nie przypomni dzieciństwa, ani wam to nie, nie, nie dowiecie się czegoś fajnego, tylko będziecie oglądać Wardęgę, jak ciśnie Boxdela, a Boxdela jak ciśnie Wardęgę. Ja tak się zastanawiam, czemu oni sobie we dwóch nie zrobią walki na fejmie, strzelają się po ryjach i będzie okej. Nawet sam, nawet sam bym wziął nawet losa na Wardęgę, że wygra. Nie postawiłbym na Boxdela, tylko na yy, Wardęgę, nie? No i to też trochę przykre, że takie rzeczy, że jakby to powiedzieć, szeryf internetu dochodzi już powoli do patostreamów dla mnie, bo to, co się dzieje, to już nie jest stary Wardęga, co był. To nie był stary Wardęga. I to jest bardzo przykre, bo mnie to troszkę tak odchęca od oglądania. Mnie to odchęca, kiedy on mówi, że on ma jedną sprawę, drugą sprawę i cały czas to się do, krąży, dąży, to cały czas do tego samego, do jednego i tego samego w kółko. I to jest mega trochę przykre, bo Nie ukrywam tego, że to jest głupie. Po prostu to jest głupie, że tak się dzieje. Bo nie powinno tak być. No bo ja raczej chciałbym, żeby mnie ludzie normalnie dostrzegali, nie? Jako normalnego gracza, normalnego człowieka, a nie kuźwa powiązywali na przykład patologią. Założyłem kanał na YouTubie, to już było, że kurwa idę na fame, nie? Już od razu fame, fame. Komu to w ogóle przyszło do głowy? Mam w dupie ten fame, sram na niego i mam go głęboko, szeroko, nie? No sorry, ale no pół do lata, czy ten fame będzie istniał, czy nie będzie istniał. Mi on do szczęścia nie jest potrzebny. Mi on nie jest do szczęścia potrzebny. Ja wolę pokazywać stare gry starym ludziom i nowoczesne gry tak samo. Bo jest takie coś, że te gry umierają. Gry umierają, ale dzięki na przykład takim youtuberom one dalej żyją, dalej są wspominane, dalej jest to pokazywane. I to jest, to jest piękne, że są osoby, które chcą wam pokazać, co się kiedyś grało. Czekają godzinami, jak i szukają w internecie, jak to uruchomić, jak to, jak to coś to przetworzyć, żeby po prostu to jakoś wam pokazać, żeby to zadziałało. To nie chodzi o to, że ja wam pokażę, że jestem zajebisty. Nie. Nie. Tu chodzi o to, żeby wam pokazać stare gry. Ludzie się męczą, mają trudno, żeby odpalić jakąś grę, która już jest z czasów X P K. No i to jest też przykre, że mało ludzi to docenia. Mało, bo wolą obejrzeć patologię, fame, który jest do dupy, który tak naprawdę jest naprawdę gorszy. Jest dwudziesty pierwszy wiek, tak? I pokazują, jak nie mają szacunku do siebie ludzie. Yy, jednocześnie, gdzie jest, tak do dziewczyn, do dziewczyn, mam pytanie, gdzie jest ta wasza czystość? Gdzie jest, gdzie jest czystość? Teraz tego nie ma. Było kiedyś takie. Yy, dlaczego kobiety nie chciały spać z facetami przed ślubem? Wiecie dlaczego? Bo było wiadomo, że on jej nie, że się z nią nie ożeni. I dlatego było takie coś bardziej kiedyś, że jak się było w związku, to nie było od razu łóżko, tylko było chodzenie, ślub i dopiero potem. A nie było tak, że jedziesz kurwa starym Mercedesem albo Audi i idziesz, idziesz pod bar i masz trzy dziewczyny w aucie. Nie było takiego czegoś. Kiedyś dziewczyny miały szacunek do siebie, teraz tego nie ma.
Ale teraz to, teraz to jest super, nie?
You have been awarded the gold!
I gadanie, i gadanie, że... I gadanie, że no nie ukrywajmy tego, że ile twój partner powinien zarabiać pieniędzy. Mój partner powinien zarabiać dwadzieścia trzydzieści tysięcy. Dziewczyny, czy wam się w dupach pojebało? Przepraszam, ale to nie do wszystkich dziewczyn, to owszem, bo nie wszystkie takie są, ale no niektórym dziewczynom się tak popieprzyło w głowie. Jak ja to usłyszałem, że jej partner musi zarobić od dziesięciu do trzydziestu czterdziestu tysięcy miesięcznie, to ja takie, to co, nasrać tymi monetami, czy co, bo ja nie wiem. Bo tu już wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to nie chodzi o to, to nie, to nie oznacza to miłość. Nie. To jest yy, związek o, dla pieniążków. Dlaczego? Tak mówię. Już to mówię, bo jest taka sytuacja, że jak ma się pieniądze, da się wszystko kupić. Nawet szczęście. O tym nawet w Need for Speedzie Paybacku się dowiedzieliśmy. Nawet można kupić farta. Ale tu nie chodzi o to. Możecie mieć pieniądze, możecie mieć willę, możecie mieć pięć samochodów, piętnaście samochodów, garaż. Ale wy nie będziecie szczęśliwi. Dlaczego? Już wam powiem. To jest taka sytuacja, jak nie inna, że po co wam wielki dom, jak nie macie do kogo wracać? Po co wam wracać? Po co wam te piętnaście samochodów, jak te samochody tylko będą leżały w garażu? I tylko z tych piętnastu będzie dwa używane, albo jeden. I pieniądze nie dają szczęścia. Pieniądze gubią człowieka. Pieniądze gubią człowieka. I to jest taka moja rada, że no niech wróci ta czystość. Niech wróci ta czystość, dbanie o siebie, pilnowanie swojego, tej swojej czystości, a nie pokazywać się po prostu takim łatwym, tak. Yy, I to też jest takie coś, że no, jak jest takie coś, że nie ukrywajmy się, nie ukrywajmy tego, okej? Ale to jest przykre, że większość dziewczyn widzi w facetach tylko portfel. Nie widzi, co ma w sercu, co, że facet potrafi stanąć murem za nią. Nie, ich to nie obchodzi. Ich obchodzi portfel. Portfel to jest narzędzie władzy, nie? Tylko że na przykład załóżmy, Ty zarabiasz dziesięć tysięcy, twój kolega zarabia dwadzieścia i twoja ukochana mówi, że sorry, nara, idzie do swojego, idzie do twojego przyjaciela, bo on ma dwadzieścia tysięcy. Ty zarobisz trzydzieści, ona będzie chciała do ciebie wrócić, bo twój kolega zarabia dwadzieścia i za chwilę będziesz tylko wtedy do niej albo cię z powrotem przyjmiesz, albo po prostu będziesz miał z nią wywalone. Szczerze, ja bym miał z nią wywalone. Raz poszła, pójdzie po raz drugi. Ciało raz puszczone, puszcza się po raz drugi. Jest takie też powiedzenie. Ale no powiedzmy takie rzeczy. Nie chcę robić patostreamów. Nie chcę. Nie, nie mam zamiaru. Nie mam zamiaru nawet tego robić, bo ja uważam, że to jest głupota. Ja uważam, że to jest głupota, robienie patostreamów i pokazywania. Jest tam drugi magik, że będę chlał na live'ach. Nie będę chlał na live'ach, nie będę tego pokazywał na kamerkę, bo to jest patologia dla mnie i chcę się po prostu, chcę po prostu odróżnić swój kanał od tej patologii. Mój kanał ma polegać na starych grach, chcę pokazać stare gry, jednocześnie fajną przygodę. Nie chcę pokazywać yy, patostreamów, nie. A powoli Wardęga do tego doprowadza. Jak mówił o Magi- Magicalu, mówił o Konopie, potem znowu z Konopem nagrywają filmik. Boże. Yy, to, to jest dla mnie trochę przykre, że takie rzeczy się dzieją na polskim YouTubie. Cały czas tylko fame, patostreamy. Patostreamy, ale nic ciekawego się nie można nauczyć. Tu przecież dzieciaki oglądają. Tu młodzież ogląda, tu starsze osoby oglądają. Chcą sobie przypomnieć dzieciństwo, to co mają sobie przypomnieć? Jak ktoś na przykład ogląda patostreamy, czy jak, ma, jak ktoś ogląda e, tak naprawdę ogląda Fame, tak? No dla mnie Fame a patostreamy to jest jeden pies, nie? No to to jest na tym samym się różni, nie? Ja się doczekać nie mogę, kiedy już się to skończy. Jestem ciekawy. I powiem szczerze, że ja, jako osoba, która nagrywa gry, nie mam zamiaru się porównywać do tych streamów patologicznych, jak większość youtuberów. Obejrzą Fame, wysłuchają sobie, potem biorą jakieś podteksty, że o, bo to, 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 Wardęga tak, tak, Konop tak i tak i co chwilę, wiecie, im wyświetlenia lecą, to nagrywają patologię.
Tak, kolego drogi, wiem, o czym pomyślałeś, czy koleżanko. Wiem, o czym pomyśleliście. Dlaczego, dlaczego ja nagrywam taki właśnie odcinek? Żeby go wy-, wyjaśnić. Bo chcę wyjaśnić, bo są lepsze rzeczy w internecie, można porobić i lepiej spędzić ten czas niż oglądanie streamów. Yy, jakoś mnie nie kusi, mnie nie korci, mam dość oglądania Konopa, dość oglądania Wardęgi. Ja wolałbym coś obejrzeć na przykład na YouTubie, jak wygląda świat, jak wygląda świat, na przykład Rio. Jak jakiś streamer wyjedzie do Rio, obejrzy, obejrzeć, jak on to wygląda, jak on tam żyje, czy da sobie radę, albo w Nowym Jorku. To byłoby fajne, to jest ciekawe. Albo na przykład o kosmitach, też jest ciekawe. Więc nie oszukujmy tego, ale jednak ludzie wolą oglądać streamy. Tylko cóż, powoli już jakoś roz-, niektórzy zrozumieli to. Bilety coraz mniej się sprzedaje. Większość ludzi to do tego dociera. To żeby wzięli więcej znowu tej wal-, znowu tych walek zostało sprzedanych, dużo biletów poszło, się sprzedało. No to jednak co robią? Proszę Państwa, biorą, jak mu tam było, Krakena? Kurde, jaka kijowa, kijowa nazwa. Yy, to powiem szczerze, że ten Kraken też, mówiąc o naszym koledze, yy, to jest dramat. To też jest dramat. On zrobi pato streama, powie co, czego on nie może powiedzieć, nagle on może to powiedzieć. Szukanie igły w stogu siana. To tak samo. Przyszedł, ja to wiedziałem, że Wardęga wyjdzie, tak? Wiedziałem, że Wardęga wyjdzie, dużo osób było za nim wielkim fanem. A wyszło sobie czeka, nagle każdy się wyzywa, śmieje z niego. A zobaczycie, że za niedługo będzie tak, że on wróci na właściwe tory. Ja trzymam za niego kciuki, tak? On tyle, ile on pomógł ludziom, to nikt sobie tego nie wyobraża. Ale każdy go ciśnie, nie? I to jest przykre moim zdaniem, bo on, bo on chciał jak najlepiej. On chciał jak najlepiej, tak? On rozdawał pieniądze, on bawił się tym. On chciał, żeby każdy miał, był szczęśliwy. Ale niby potem co? Teraz każdy go zaczął cisnąć. To jest przykre trochę. To jest mega trochę przykre, bo pokazujecie teraz tak naprawdę wszyscy, jaki macie szacunek do niego. Za to, jaki on był pomocny. Za to, że on się starał, że on chciał być pokazać, jaki on jest dobry. A każdy go ciśnie. I to jest chore dla mnie.
Congratulations!
Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia już niebawem.